Cześć wam wszystkim. Pięknie się dzieje, nie? Jak nie pożary magazynów, to pożary lasów. A na wprost macie przejście graniczne do Krzyżaków. No i kontrole tam są, cały czas są kontrole. Po lewej tutaj jest rzeczka i ta rzeczka to jest granica. Kolega kiedyś przepływał tą rzeczkę. Jak nie byliśmy jeszcze w Unii ani w Schengen. W ogóle wtedy nie byliśmy niepełnoletni. Dwa razy przepływał, dwa razy go złapali. Ale w końcu dostaliśmy się do Unii, pojechał kolega za pracą, no i naprodukował tam chyba z sześcioro albo siedmioro dzieci. Pozdro, Gucio. No i sytuacja się odwraca. Teraz będą nam sprowadzać miłych, czarnych panów jak węgiel i bogatych kulturowo, by produkowali tu dzieci i wprowadzali jakiś tam szachit. Spoko, nic się nie stało. My przynajmniej będziemy mieli pracę, a oni będą dostawać fajny zachodni socjal z naszych pieniędzy. No i zapewne jak zabraknie miejsca w tych ośrodkach integracyjnych, to będą przejmowali nasze mieszkania. A my energię na utrzymanie tego całego socjalistycznego układu to będziemy mieli pewno ze słońca. No i z wiatru. W końcu kupujemy stare, sprawdzone wiatraki, którego wyprodukowanie pochłania więcej energii niż jego cała żywotność. Daje energii. I jaki ładny krajobraz. 667 km do kolejnego pasożyta. W zwierzątkach też są pasożyty i są kontrole. W tym transporcie kontroli nie ma, choć podobno mają trudniej o kartę pobytu, by dostać pracę na trasach międzynarodowych. Ale ci, którzy pracują w korpo, nie mają takich problemów. I nie zawsze są zza wschodniej granicy. Podejrzewam, że to są ci, którzy kupowali wizy. Subuj i obserwuj, będzie się działo.